Deutschland ist nun erwacht. Die Macht haben wir nun, die Deutschland gewonnen. Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen. Ich bei Ihnen, meine Kameraden, drücke euch
Chyba za długo spałam. A tu jeszcze tyle pracy. Coraz bardziej opadam z sił. Słuchałeś radia, Franciszku?
Tak.
Wojna wisi na włosku. Jedna myśl zawładnęła dzisiejszym światem. Bogacić się. Każdy niezadowolony z tego, co ma. Każdy chciałby mieć więcej. Jeden zazdrosnym okiem patrzy na drugiego, a z tego rodzi się nienawiść, kradzieże, zabójstwo. Im kto więcej posiadł, tym mniej zadowolony. Im więcej ma, tym więcej potrzebuje. Nie znajduje szczęścia w posiadaniu bogactw, bo nie ma tego, który wszystko zastąpi, a którego nic nie zastąpi. Nie ma Boga. Nie zna tych cudownych słów, które są szczęściem duszy. Bóg mój i wszystko moje. Proście dzieci, by ludzie nabrali przekonania, że Boga nam potrzeba, bo nie w dobrach ziemskich człowiek znajduje szczęście, ale w dobrach niebieskich, bo stworzony został nie dla ziemi, ale dla nieba.
Niech siostra odpocznie, no nie można pracować ponad siły. Proszę.
Czuję zmęczenie, ale tyle pracy.
Dobrze, praca, ale przecież trzeba pomyśleć o sobie, o zdrowiu. Niech mateczka odpocznie, ja wszystkim się zajmę.
Dobrze.
Wszystkim się zajmę.